Kryterium Kamionki jest to wyścig górski dla amatorów o długości około ośmiu kilometrów. Dosyć techniczny. Myślę, że jest to jedna, jedna z lepszych imprez w Polsce dla amatorów. Frekwencja jest bardzo duża, każdy chciałby tam wystartować. Niestety liczba miejsc jest ograniczona, dlatego, dlatego no nie wszyscy mogą jechać.
Dla amatorów, tak jak my, bez licencji, bez niczego, to jest najlepsza impreza w Polsce, w sumie taka pierwsza impreza, która była organizowana w Polsce, która dała początek do wszystkich innych takich właśnie imprez. Cieszy się bardzo dużą popularnością, ostatnio aż chyba była ofiarą własnej popularności, bo było ponad sto dwanaście załóg bodajże. No teraz już było troszeczkę inaczej zorganizowane, było około chyba siedemdziesiąt załóg, ale wszystko poszło sprawnie, tak jak tak gładko, były trzy podjazdy. Wszystko, wszystko poszło zgodnie z planem. Żeby, żeby cokolwiek wygrać w klasach, to już, że tak powiem, chłopaki są mocno e, objeżdżeni, tutaj nie ma już przypadków, auta są mocno przygotowane. E, ci, którzy zdobywają jakieś, jakieś miejsca, puchary, to, to na pewno i znają trasę dobrze, już nie, nie jeżdżą tam pierwszy raz, nie da się tak, że się przyjedzie po raz pierwszy i, i, i coś się wywalczy, bo no są, są chłopacy naprawdę dobrzy. Ja swój rekord pobiłem, były zmiany w samochodzie, więc, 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 więc mogłem przejechać coś szybciej. Jest niedosyt, bo jest drugie miejsce, ale następnym razem się odgryziemy.
W tej edycji Kryterium Kamionki wystartowałem z nową pilotką. Ogólnie jeździ-, jeździłem zawsze z pilotem, z Pawłem, lecz na obecną chwilę nie mógł wystartować, dlatego pojechaliśmy, pojechaliśmy tak w nowym, nowym składzie, że tak powiem. Ale debiut był bardzo udany, pilot spisał się, dokładnie pilotka na, na, na pięć z plusem, także dziękuję. Jechało nam się dosyć dobrze, chociaż warunki były bardzo, bardzo ekstremalne na początku. Jechaliśmy na oponie full slicku, a było dosyć mokro, lecz, lecz udało się po pierwszym przejeździe zdobyć dosyć sporą przewagę, dzięki czemu na następnych przejazdach nie musieliśmy tak fest walczyć, ale mimo wszystko nie poddawaliśmy się do samego końca. Nie jechaliśmy jakoś na maksa, wiedzieliśmy, że jest ślisko, trzeba było zrobić swoje, pojechać zachowawczo, pilnować się na każdym zakręcie, na niektórych było bardzo ślisko, trzeba było uważać, dohamować troszkę wcześniej, dlatego te czasy były troszkę gorsze niż normalnie się kręci, ale już na trzecim przejeździe w miarę, w miarę przeschło i, i szło, szło pojechać troszkę szybciej.
To musi być radość dla mnie i dla, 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 dla kibiców. Czas jest zawsze w głowie, czas gdzieś zawsze jest tam, słychać go, ale no, mój styl jazdy jest taki, że mimo że jadę na czas, to i tak gdzieś tam jest to efektownie wychodzi. Z tego się cieszę trochę, powiem szczerze. Nie jechaliśmy, jeździliśmy teraz bokami w związku z tym, że zmieniliśmy opony na sliki i, i auto było jak przyklejone do asfaltu, chociaż nie zawsze. <laughs> W niektórych momentach gdzieś tam slick się od-, odklejał. I brakło tym razem mocy, co ostatnio było bolączką, że było za dużo, teraz było troszeczkę mniej, może przełożenie tylnego mostu trzeba wymienić, żeby było troszkę szybciej, no ale to już jest wymagany sponsor. Jakby ktoś chciał, to zapraszam serdecznie. Cała powierzchnia samochodu jest do dyspozycji, ponieważ ze środków własnych no to dotąd żeśmy doszli do, dokąd, dokąd, dokąd możemy.
Klasa była najliczniejsza, jechaliśmy w klasie trzeciej, e, czyli samochody od tysiąc dwieście pięćdziesiąt do tysiąc czterysta. E, klasa jest dosyć, dosyć mocno obsadzona i dosyć mocna konkurencja. Auto jest to jeden dwa szesnastka z Punto, dosyć mo-, dosyć mocno zmodyfikowana. Samochód jest na czterech gaźnikach, e, maksymalnie wykręcony praktycznie jak się da. Z mocą około stu trzydziestu pięciu koni, myślę, na obecną chwilę, co przy wadze siedemset kilo daje dosyć spore wrażenia, bo przypada prawie dwa konie na kilogram. E, no i autko, autko ogólnie spisuje się świetnie. Jeszcze ostatnio zrobiliśmy modyfikację gaźników, e, za które chciałem bardzo podziękować panu Tomaszowi. E, no i teraz samochód, samochód chodzi naprawdę świetnie, nie ma z nim żadnych problemów. Długo walka trwała z tym autem, żeby je dopracować do perfekcji, ale w końcu się udało.
Był to nasz pierwszy start w kryterium Kamionki, debiut, tak naprawdę bardzo udany. Na poprzednim nie udało nam się wystartować, gdyż przebudowaliśmy auto. Piąte miejsce w najwyższej klasie uważam za bardzo dobry wynik. Byliśmy ciągle na czwartym miejscu, ale jednak kolega atakował, atakował i na ostatnim podjeździe nas wyprzedził.
Na początku troszkę się obawialiśmy, bo Kamionki jednak to jest trudny górski konkurs dla amatorów. Można rozwinąć dużą prędkość, tym bardziej, że auto na to pozwala, gdzie na w kilku takich szybkich zakrętach ponad dwieście można jechać, trzeba się dohamować.
Szczególne tutaj podziękowania dla Ani, która pomogła nam zrobić profesjonalne notatki. Krzysiek tutaj był pilotem, uczył się razem ze mną czytać tych notatek i tak naprawdę rozumieć ich. Mieliśmy wysoką przeprawę, żeby dobrnąć do takiego wysokiego poziomu, żeby te notatki były dopracowane. I tak naprawdę gdyby nie one, gdyby nie te notatki, to myślę, że nie byłoby na pewno miejsca, a być może i nie dojechalibyśmy też cali, tak jak to się nie udało niestety jednemu z naszych kolegów, który niestety no, przepałował jeden zakręt i wylądował na dachu.
Bałem się tych notatek, e, okazały się idealnie strzelone i tak dalej. W sumie linia jazdy była bardzo czysta. E, jeden tylko taki błąd, który skutkował zarzuceniem samochodu, a tak to żadnych jakichś większych problemów. Także najważniejsze było przygotowanie, z którego jesteśmy bardzo zadowoleni. E, plan zrealizowaliśmy w stu procentach, no a resztę to po prostu już tylko zbierać doświadczenie.